No dobra, to przyznajcie się, ilu was tam zamierza wykupić te diety pudełkowe.
Jak było?
Hmm.
Jak imprezka? Jak sobie daliście radę dzisiaj rano? Jakie macie postanowienia? A jeżeli macie postanowienia, żeby wziąć się za siebie, wziąć się za odchudzanie, wziąć się za zdrowie, wykupić drogą dietę pudełkową i wykupić karnet na siłownię, to broń Boże, nie róbcie tego.
To nie tu.
Nie. Odejdź od, odejdź od portfela.
No, znaczy możecie robić, ale, ale nie tu.
Nie róbcie tego. Nie.
Ale jeżeli chcecie racjonalnie zrobić, zmienić coś w swoim życiu w tym nowym roku, no to chodźcie z nami na webinar, na wielkie spotkanie.
My tu po to się pojawiliśmy, żeby wam pomóc w realizacji waszych planów noworocznych. A wiemy, wiemy, bo większość takich planów, prowadziliśmy statystyki, są takie, że chcecie schudnąć, chcecie w końcu wziąć się za siebie, chcecie zdrowo żyć, a wobec tego, że słuchajcie, prawda jest taka, branża, y, y, branża, która zajmuje się tym, żebyście zdrowo żyli i y, odchudzili się, y, y, jest branżą zastygłą, zabetonowaną, opartą na liczeniu kalorii i y, namawianiu na wykupowanie drogich diet oraz karnetów na siłownię.
Oszalała. A, a my nie mamy swojej diety.
My mamy metodę, ale w tym przypadku chcielibyśmy was zaprosić na darmowe spotkanie, darmowy webinar, na którym nauczymy was, pomożemy wam zrealizować plany noworoczne.
Jak żyć?
Po prostu powiemy wam krok po kroku.
Czepiłeś się tego nowego roku.
No ale jest nowy rok.
No dobrze, no ale to plany, to jak są, jak słuchasz tego w nie nowy rok, to te, też te plany ci pomożemy zrealizować.
Mm. Ale nie słuchasz w nowy rok, bo jest nowy rok dzisiaj jest przecież. Łukasz, weź. Chcemy wam pomóc zrealizować plany. Zapisujcie się, link jest w opisie. Zapraszamy serdecznie.
Za darmochę. Za darmochę.